Szanowni Państwo, jeśli pozwolicie, to rozpoczniemy sesję. Minął ustalony czas, dlatego też pozwolę sobie otworzyć piętnastą sesję naszej gminy. Bardzo serdecznie witam na dzisiejszej sesji panią i panów radnych, witam państwa sołtysów, bardzo serdecznie witam pana wójta, witam dyrektorów, kierowników poszczególnych jednostek naszej gminy. Plan dzisiejszej sesji jest następujący. Punkt pierwszy to otwarcie sesji, punkt drugi to stwierdzenie prawomocności obrad, punkt trzeci to przyjęcie porządku obrad, punkt czwarty przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy numer osiemnaście z dnia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, punkt piąty sprawozdanie wójta z działalności międzysesyjnej, punkt szósty analiza i przyjęcie uchwał w sprawie, podpunkt A wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk na dwa tysiące dwudziesty rok, podpunkt B wyrażenia zgody na zaciągnięcie zobowiązania na okres przekraczający rok budżetowy z tytułu zawarcia umowy z wykonawcą na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu gminy Przeworsk pochodzących z nieruchomości zamieszkałych. Podpunkt C określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Przeworsk w roku dwa tysiące, w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego. Punkt siódmy ogłoszenie zarządzeń wójta gminy. Punkt ósmy sprawy bieżące i punkt dziewiąty zakończenie obrad. W celu stwierdzenia prawomocności obrad bardzo proszę o zalogowanie się i wciśnięcie przycisku. Jeszcze jedna osoba niezalogowana.
Mamy. Wysoka Rado, na stan piętnastu radnych obecnych jest jedenastu. Sesja jest więc prawomocna do podejmowania uchwał. W takim razie, Wysoka Rado, przechodzimy do przyjęcia porządku naszych obrad. Czy są jakieś uwagi odnośnie porządku naszej dzisiejszej sesji? Nie widzę. W takim razie, kto jest za przyjęciem odczytanego porządku? Proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Za przyjęciem porządku obrad głosowało jedenastu radnych. Porządek został więc jednogłośnie przyjęty. Wysoka Rado, Panie Wójcie, kolejny punkt naszej sesji to przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy numer osiemnaście z dnia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Bardzo proszę, Pan Paweł.
Przepraszam, panie przewodniczący, Wysoka Rado, ale takie pytanie techniczne, bo wczoraj otrzymaliśmy na maila no, mm, tam jakieś zmiany budżetowe, to tego nie będziemy wprowadzać do porządku.
Nie, to są dodatkowe zmiany.
To są dodatkowe.
Aha, aha.
Dodatkowe zmiany do projektu zmian.
Aha, dobra, to chciałem właśnie dopytać.
Także to, to nie, to jest dodatkowe, tak.
Dobrze, dziękuję.
Czy są jakieś uwagi odnośnie protokołu? Yy, bardzo proszę.
Wnoszę o przyjęcie bez odczytywania.
Yy, dziękuję. Padł wniosek o przyjęcie protokołu bez odczytywania. Czy są inne propozycje? Kto jest za przyjęciem protokołu bez odczytywania? Proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Za przyjęciem protokołu bez odczytywania głosowało jedenastu radnych. Protokół zostaje przyjęty więc bez odczytywania i przechodzimy do kolejnego punktu naszych obrad, mianowicie punkt piąty, sprawozdanie pana wójta z działalności międzysesyjnej. Bardzo proszę, panie wójcie.
Chwileczkę, momencik jeszcze. Taka propozycja, ponieważ myśmy wszyscy otrzymali to, to sprawozdanie, a nawet częściowo było omawiane na Komisji Finansowej, były zadawane pytania, w związku z tym, że proponuję bez czytania, natomiast jeżeli są jakieś propozycje, pytania, to proszę je zadać.
Bardzo proszę w takim razie, jeżeli są jakieś pytania. Czyli przechodzimy do kolejnego punktu. Jest to punkt, tak?
Panie przewodniczący, ja mogę?
Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Ja akurat chciałem za, y, zapytać tutaj, bo nie miałem okazji i mi to umknęło, bo widzę, że będziemy y, dalej przebudowywać y, y, W D K Świętoniowa, bo przecież ten W D K był remontowany. Co tam będzie dalej robione? Dziękuję.
To nie. To drodzy Państwo, złożono wniosek o płatność, także to jest y, wniosek o płatność, jeżeli chodzi o W D K
Piszę o płatność żołnierza.
Myślę, że o to panu chodzi.
Płatność. O refundację kosztów.
O refundację kosztów.
Tak, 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 tak.
Aha, czyli o to chodzi. Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Czy jeszcze jakieś pytania odnośnie sprawozdania pana wójta? Nie widzę. Bardzo serdecznie dziękuję panu. Mamy więc dwunastu radnych na dzisiejszej sesji. Wysoka Rado, przechodzimy w takim razie do punktu szóstego, analiza i przyjęcie uchwał w sprawie i podpunkt A, wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk na dwa tysiące dwudziesty rok. Pozwolę sobie odczytać wstęp do projektu uchwały. Uchwa-, projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk na rok dwa tysiące dwudziesty. Podstawa prawna i Rada Gminy Przeworsk uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody budżetowe o kwotę ogółem trzysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sto osiemdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze i wymienione są tutaj źródła y, tego zwiększenia. W punkcie drugim zwiększa się wydatki budżetowe o y, tę samą kwotę i w punkcie trzecim dokonuje się przeniesień wydatków y, budżetowych. I kolejna tabela przedstawiająca te przeniesienia. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Przeworsk. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę, czy są tutaj jakieś wnioski, pytania, uwagi? Pan przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w piątek Komisja Finansowa zbierała się w tym temacie, między innymi, i po dyskusji z jednym głosem wstrzymującym został przyjęty, przyjęto te zmiany budżetowe. Kwestia taka, jak gdyby dyskusyjna była kwota zabezpieczenia środków w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy na zakup samochodu, który, no już tak żeśmy ustalili, wymaga wymiany. Ten, który jest, poszedłby do, następ-, do innej instancji, placówki na terenie gminy. Natomiast też podkreślę, że to są środki, to jest kwota zabezpieczenia środków, to nie jest cena. Więc na tym etapie po wyjaśnieniach myślę, że temat został tak za-, zakończony. Jeden głos wstrzymujący, reszta była za przyjęciem, za przyjęciem wprowadzenia zmian. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Czy są jeszcze jakieś uwagi, pytania, wnioski odnośnie tego projektu? Nie widzę. Wysoka Rado, przechodzimy w takim razie do głosowania nad projektem tej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanych zmian w budżecie? Proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Szanowni Państwo, na stan dwunastu radnych, jedenastu głosowało za przyjęciem proponowanych zmian, jeden, jeden radny wstrzymał się od głosu. Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo i przechodzimy do kolejnego punktu naszych obrad, do projektu kolejnej uchwały. Jest to uchwała w sprawie wyrażenia zgody na zaciągnięcie zobowiązania na okres przekraczający rok budżetowy z tytułu zawarcia umowy z wykonawcą na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu gminy Przeworsk pochodzących z nieruchomości zamieszkałych. I mamy podstawę prawną i Rada Gminy Przeworsk uchwala co następuje. Wyraża się zgoda i upoważnia wójta gminy Przeworsk do zaciągnięcia zobowiązania z tytułu zawarcia umowy na okres przekraczający rok budżetowy dwa tysiące dwudziesty z wykonawcą na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu gminy Przeworsk pochodzących z nieruchomości zamieszkałych, na których powstają odpady komunalne do wysokości dwóch milionów złotych brutto. Paragraf drugi. Zobowiązuje, zobowiązanie określone w paragrafie pierwszym zostanie pokryte z dochodów własnych gminy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w kwocie dwa miliony złotych brutto. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Przeworsk. Paragraf czwarty. Uchwały w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania, uwagi, wnioski? Bardzo proszę, pan przewodniczący.
Chciałem się też również odnieść do tego punktu, był on omawiany na komisji. Temat dotyczy tego, ponieważ kwota roku obliczeniowego przekroczyła na półtorej miliona złotych, więc nas obliguje, obowiązuje przetarg unijny, oczywiście z wydłużoną procedurą. Stąd, stąd ten wniosek o, o tę, tą kwotę do dwóch milionów złotych. To nie jest kwota dwa miliony, to jest do dwóch milionów złotych, ponieważ no, ponad półtorej żeśmy wydali w roku bieżącym, stąd to zabezpieczenie. No i, i, i wcześniejszy temat w związku z tym wydłużonym przetargiem, który obliguje nas w tym momencie. Dlatego na temat był tego punktu dyskusja była, był przyjęty, z tego co pamiętam, bez, bez uwag. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania jeszcze odnośnie tego projektu uchwały? Było to omawiane na komisji, także myślę, że większość kwestii tutaj została wyjaśniona. W takim razie, Wysoka Rado, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej, proponowanego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Za przyjęciem głosowało dwunastu radnych. Uchwała zostaje więc podjęta. Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, Panie Wójcie, kolejny projekt uchwały. Jest to projekt w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Przeworsk w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym. Mamy podstawę prawną i uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwudziesty pierwszy określa się następujące ceny jednostek paliwa. Benzyna cztery siedemdziesiąt sześć groszy za litr, olej napędowy cztery pięćdziesiąt sześć groszy za litr, yy, cztery złote pięćdziesiąt sześć groszy za litr i gaz dwa złote siedemnaście groszy za decymetr sześcienny. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Przeworsk. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę o ewentualne pytania. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Tylko informacyjnie, Wysoka Rado, że to, to są stawki niższe niż obowiązywały do tej pory ze względu na to, że cena paliwa troszeczkę poszła w dół, a dotyczy, to, dotyczy to dowozu naszych dzieci, więc sądzę, że tutaj nie było żadnych uwag, żadnej dyskusji na ten temat. Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś inne uwagi bądź pytania? Nie widzę. W takim razie, Wysoka Rado, przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Za przyjęciem uchwały głosowało dwunastu radnych. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, Panie Wójcie, przechodzimy do kolejnego punktu, punktu siódmego, ogłoszenie zarządzeń Pana Wójta. Bardzo proszę.
<clears throat> Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zarządzenie numer sześćdziesiąt osiem z dwa tysiące dwudziestego roku z dnia dziesiątego sierpnia tegoż roku w sprawie powołania komisji egzaminacyjnej dla nauczyciela kontraktowego ubiegającego się o awans na stopień nauczyciela mianowanego. Drugie zarządzenie jest <clears throat> podobnej treści. Zarządzenie numer sześćdziesiąt dziewięć właśnie również w sprawie powołania komisji egzaminacyjnej dla nauczyciela kontraktowego ubiegającego się o awans na stopień nauczyciela mianowanego. Zarządzenie numer siedemdziesiąt jeden z dwudziestego sierpnia w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk. Kwota wprowadzonych zmian to jest kwota sto sześćdziesiąt trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden złotych, a więc kwota przeznaczona na oświatę.
Gminnymi. Zarządzenie numer siedemdziesiąt dwa z dnia dwudziestego piątego sierpnia w sprawie przeprowadzenia inwentaryzacji zdawczo-odbiorczej. Zarządzenie numer siedemdziesiąt trzy z dwudziestego szóstego sierpnia w sprawie informacji o przekazaniu wykonania budżetu gminy Przeworsk za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku. Zarządzenie numer siedemdziesiąt cztery z dwudziestego siódmego sierpnia w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk. Kwota, którą wprowadzamy, to jest dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące czterdzieści cztery złote. To jest kwota przeznaczona na budowę drogi gminnej w Gorliczynie. I za zarządzenie numer siedemdziesiąt sześć z dziesiątego września w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Przeworsk kwota osiemdziesiąt cztery tysiące złotych również jest przeznaczona w części na oświatę, w części na, na pomoc społeczną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Wysoka Rado, czy jakieś pytania do zarządzeń pana wójta są? Nie widzę. W takim razie, Wysoka Rado, przechodzimy do punktu ósmego, sprawy bieżące. Bardzo proszę, jeżeli są jakieś sprawy. Nie widzę. W takim razie,
Panie Przewodniczący, mogę?
tak, bardzo proszę.
Ja chciałem się zapytać odnośnie tej e, zanieczyszczenia tej wody, która jest e, w części naszej gminy. E, dlaczego to akurat się tak stało i jakie są e, przyczyny tego zanieczyszczenia, że po prostu to jest chyba w połowie gminy, tak? E, woda jest niezdatna do picia. Dziękuję.
Ja odpowiem, panie wójcie. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, panie wójcie. Przyczyn, co może być przyczyną? No przyczyną było po prostu to yy, starość, można powiedzieć, starość złoża. Za, za długo to złoże leżało. Druga rzecz to wypukało yy, nas, nam na pierwszym stopniu złoże, złoże filtracyjne. I dochodziliśmy do tego po prostu yy, etapami. W pierwszej kolejności wymieniliśmy stopień drugi, złoże filtracyjne na stopniu drugim, na dwóch filtrach, czy w czterech filtrach, jeżeli chodzi o siłę tleniową. W tej chwili robimy, już kończymy pracę na, na filtrze na pierwszym stopniu, na kolejnych czterech filtrach. Yy, jeszcze były takie niespodzianki typu, że yy, oprócz tego, że dysze były zatkane, to, to pojawiły się w tych zbiornikach takie dziury wielkości pięści, można powiedzieć, i to po kilka dziur. Dlatego to takie troszeczkę są opóźnienia. Z tym, że Informacja na temat wody. Dzisiaj już można, w Nowosielcach już jest normalna po badaniach wczorajszych, które Sanepid pobrał, jest normalna woda. Na Gwizdaju tak samo. Jutro już będzie woda płynęła w rurach wszędzie, w każdej jednej miejscowości normalna, uzdatniona. Z tego względu, że dzisiaj skończymy pracę na tym, na tym ostatnim filtrze. Także tyle, tyle z mojej strony. Stacja ma jeszcze, dodam, że stacja ma na, na dzień dzisiejszy trzydzieści lat, także po prostu nadaje się do, do kapitalnego remontu.
Mhm.
Proszę bardzo.
E, mogę jeszcze jedno zapytać, no właśnie pytanie. E, to, e, to woda jest, e, mamy w ujęciu tak e, zanieczyszczoną, czy, czy to jest gdzieś po drodze e, jest?
No w ujęciu. W ujęciu, bo nie, nie uzdatnia, stacja nie uzdatnia wody na czas.
Aha, aha, jest ujęciu, dobrze. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę, pan Tomasz.
Ja tylko jedną rzecz, żeby na przyszłość e, sołtysi, może i radni e, wiedzieli o tym od e, po prostu rana, a nie od ludzi się dowiadywali, że mamy wodę zanieczyszczoną. Chciałem tylko.
Też odpowiem, panie przewodniczący.
I jeszcze jedną i- informację, jak wypuszczamy w jakoś e, w sklepach, bo dzisiaj telefonów miałem tyle, że do sklepu mają iść. Y, y, pani tu właścicielka Groszka dzisiaj dzwoniła, że co mam mówić, jak tu wody nie ma, no taka.
Bardzo proszę.
Na przyszłość.
Czy oczywiście jak najbardziej, drodzy Państwo, no jest to wręcz zdarzenie awaryjne i o, o takim należy mówić, a więc zdecydowanie yy, tak, yy, trzeba po prostu wcześniej te informacje. Niemniej jednak yy, mówimy o kwestii awarii, a więc yy, pierwsze oczywiście jest podjęcie działań, jak najbardziej yy, informacje, informacja yy, winna trafiać, a więc yy, ten temat zostanie przeanalizowany i na przyszłość myślę, że nie będzie dochodzić do takich, do takich działań. Myślę, że tutaj też musimy się pochylić nad, nad pewnymi kwestiami z tym związanymi, ale to oczywiście w ramach tutaj pracy Rady będziemy o tym rozmawiać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Proszę bardzo, pan prezes.
Panie, panie, panie radny, panie Tomku, no wyszło pewne nieporozumienie, jeżeli chodzi o, o informację, dlatego że troszeczkę zamieszał mi pan dyrektor Sanepidu, bo najpierw mówi, że będzie decyzja, troszeczkę nie będzie, ogłaszaj, nie ogłaszaj i tak to wszystko po prostu się to w czasie podziało.
Ja wiem, dziękuję.
Także ja przepraszam i myślę, że to się już nie powtórzy w, w przyszłości.
Spokojnie.
A stanęliśmy przed dylematem takim, że musiałem kupić sześć mauzerów od, od razu, bo to awaria wyskoczyła w tym danym momencie, że od rana podjęliśmy działania i, i kupiliśmy te prawie tira wody i, i myślę, że wszyscy dostali tu sołtysi. No, do, drugi dylemat był tego typu, że jaką wodę dzielić, nie? Ale wymyśliłem taką sytuację, że damy do sołtysów i tutaj po prostu, a o, <clears throat> mausery pod domy kultury, tak żeby zabezpieczyć pewne rzeczy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dobre rozwiązanie.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie kwestii. Czy są jeszcze jakieś sprawy? W takim razie, Wysoka Rado, pozwolę sobie zamknąć dziewiętnastą sesję.